Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Do pracy, rodacy. Witamy na kanale Nie Te Chiny. Witamy serdecznie. Idę właśnie do pracy. Jest godzina około 8:30 rano. Środa dzisiaj, więc czas na film. Czekajcie, kontrolę jakości. Ok, nagrywanie działa. No, ostatnio dzieje się właśnie ciekawa sytuacja na świecie. Powiększa się grupa państw. Powiększa się grupa państw rozwijających się. Do tej pory były to Brazylia, Chiny, Indie, a teraz dołącza tam jeszcze kilka państw nowych: Argentyna, Rosja, Iran, także Arabia Saudyjska chyba z tego, co tam widziałem. Także i w tej grupie właśnie państw rozwijających się Chiny tutaj będą odgrywać przewodnią rolę. Także Chiny stają się powoli liderem krajów rozwijających się. No a Stany pozostają liderem krajów rozwiniętych. Także taka nam się na świecie teraz robi sytuacja, że mamy świat rozwinięty, głównie właśnie Stany i no Stany, Ameryka Północna, Kanada, Stany i też Meksyk tam wciągają w to, a tutaj właśnie i Europa. Także Stany, Ameryka Północna i Europa należą do właśnie jednej grupy krajów rozwiniętych. No i Stany będą przewodzić tej grupie, a w drugiej, a za nimi podążają właśnie kraje rozwijające się z Chinami na czele. Także Azja, Afryka, no i Bliski Wschód, cała Azja, Rosja, Azja Centralna. Także nie będzie chyba konfrontacji właśnie pomiędzy Stanami a Chinami. Także te dwa mocarstwa światowe raczej nie będą się konfrontować, tylko właśnie jedno państwo będzie przewodzić krajem rozwijającym się, a drugie państwo będzie przewodzić krajom rozwiniętym. Chiny, jak wiecie, rozwijają się już od kilku dekad. Budują, budują, budują i nie ma końca tych budów. Budują osiedla nowe, wysokie.
Drogi budują, autostrady. O, tutaj w Guangzhou, gdzie teraz mieszkamy, to słuchajcie, autostrad jest tyle, że masakra. Zjazdów, wjazdów. Ostatnio byliśmy na wycieczce poza miastem. Godzinkę drogi poza Guangzhou. Kurde, ile autostrad, słuchajcie. Zjazdów, wjazdów, ramp, bramek na opłaty. Kurde, masakra. Pogubić się można, jakby nie to, że wszyscy teraz na nawigacji jeżdżą w samochodzie, to masakra. Ciężko w ogóle się połapać, gdzie jechać i jak jechać. No tutaj już wiecie z moich poprzednich filmów macie nową stację tramwajową. Wybudowana niedawno. Nowa droga, tam teraz otwierają drogę. Tam teraz otwierają drogę na zachód. Guangzhou będzie tutaj prowadzić. No także cały czas budowa. Tutaj jeszcze budują linię metra. Budują nową linię metra, ma być otwarta w 2026. Także za 3 lata już jest w budowie. No, także tutaj, jak widzicie, cały czas budowa w Chinach. Jak przyjedziecie do Chin, to wszystko się buduje. O, tutaj widzicie, budują też plac przy stacji tramwajowej, przy szkołach. Nie wiem, co tu będzie. Może parking dla samochodów, jakieś sklepy. Budują, budują tutaj plac. Jak wybudują, to będzie elegancko. Na razie jeszcze bałagan. No, także Chiny budują, słuchajcie, i właśnie Chinom zależy na tym, żeby budować wszędzie na całym świecie, a szczególnie właśnie kraje, które są na niższym poziomie rozwoju. No generalnie cała Afryka jest do wybudowania prawie. Także inwestycje w Afryce, Chinom zależy na tym, żeby to oni budowali. Także sytuacja jest taka, że jak macie kraje mało rozwinięte, średnio rozwinięte i wysoko rozwinięte, no to Chiny są tam krajem średnio rozwiniętym, no i oni chcą budować i ciągnąć kraje słabo rozwinięte.
O kurde, ale budowy. Ostre budowy na wielu kierunkach. Tu chyba jakiś sklep będzie, albo jakaś stacja. Albo jakaś stacja, nie wiem do czego. Pewno sklep, albo jakieś jedzenie. A tu na tym placu to nie wiem, co będzie. Parking może? No zobaczymy. No także Chiny nie chcą, słuchajcie, jako kraj średnio rozwinięty, Chiny nie chcą konkurować na przykład ze Stanami czy z Europą, bo to są kraje wysoko rozwinięte. Także myślę, że mało do zaoferowania by mieli dla krajów wysoko rozwiniętych, no, które tam Stany i Europa teraz się obostrzenia wprowadzają. Granice, kurczę, granice pozamykane, ograniczenia w imporcie. No tak to jest, jak widzicie, że jak globalizacja jest dla was korzystna, to czerpiecie z globalizacji, jak globalizacja nie jest dla was już korzystna, to wprowadzane są ograniczenia, także tak to wygląda. No i właśnie Chiny chcą, jako kraj średnio rozwinięty, one chcą tam pomagać i sprzedawać i rozwijać do krajów słabo rozwiniętych. Także jak ja coś wiem i coś umiem robić, no to pomagam tym, którzy nie wiedzą, jak to robić jeszcze i nie wiedzą jak, nie mają umiejętności, jak to robić. Oczywiście wiadomo, że pomagam, no to wiąże się tam z opłatą i tak dalej. Także nic nie ma za darmo. No i tak myślę, że taka jest strategia Chin na najbliższe tam 2 czy 4 dekady, żeby budować. Budować w Afryce, budować w Azji. Chińczycy, słuchajcie, budują szybko, efektywnie w swoim własnym systemie. Autostrady świetnie są w budowaniu. Stacje metra, linie metra, szybkie koleje, budynki, osiedla, wieżowce. No także tutaj są bardzo, bardzo szybcy i bardzo skuteczni i sprawnie im to idzie. O, dochodzę już do swojej szkoły, dochodzę już do pracy. No, także tak to wygląda tutaj z mojej perspektywy.
Także Chiny działają, słuchajcie, jako kraj średnio rozwinięty, rozwijający się cały czas. No i zamiast wybierać konkurencję ze Stanami, tak jak Stany też tam przyblokowały Chiny trochę restrykcjami i tak dalej. No to Chiny zmieniają strategię i właśnie budują swój własny kraj. To jest jakby jedna strategia i będą budować kraje nierozwinięte i będą rozwijać kraje mało rozwinięte. Dzisiaj w końcu nie jest gorąco. Pogoda się w końcu zmieniła trochę, słuchajcie. Pogoda się w końcu zmieniła trochę, już nie jest taki upał, tylko jest jakieś 30 stopni, fajnie wieje. Patrzcie, jak wieje, fajny wiatr. Huh! W końcu można jakoś normalnie funkcjonować. Oficjalnie mamy jesień, słuchajcie. Mamy jesień w sierpniu i 30 stopni. Taka tutaj jesień u nas na południu Chin, w tropikach. Ci, co oglądają tutaj, wiedzą, jak u mnie moja szkoła wygląda w miarę, gdzie teraz pracuję. Także może wam pokażę dzisiaj trochę więcej, jak to wygląda. A oczywiście subskrybujcie nasz kanał. Zostawcie suba, zostawcie lajka, zostawcie komentarz. Napiszcie, co myślicie o rozwoju Chin. W Chinach bardzo się unika konfrontacji. To jest też właśnie część kultury, że Chińczycy unikają bezpośredniej konfrontacji i bardziej tutaj jest wszystko nastawione na kooperację i na zarabianie pieniędzy. Także współpraca gospodarcza, zarabianie pieniędzy, bogacenie się, rozwijanie, budowanie, a raczej niż tam walka bezpośrednia i konkurowanie, kto jest lepszy. Czekajcie, muszę do windy iść.
No, tak wygląda szkoła moja tutaj, gdzie pracuję. Biblioteka tutaj jest. Może wam nakręcę film. Nakręcę wam film o tym, co jest tam w szkole, co się znajduje. Tutaj jest wejście na stołówkę. Muszę iść do windy i muszę wjechać na piąte piętro. Na piąte piętro tego tutaj budynku w środku. Bo tam jest moja sala wykładowa. W budynku numer 5. W budynku numer 5 na piątym piętrze. Także tak to wygląda. Kampus tak wygląda u nas. No, także moi drodzy, do zobaczenia. Subskrybujcie, oglądajcie. O. No i trzeba działać i rozwijać kanał. Pozdro! A, nikogo nie ma w windzie, także jedziemy. Nikogo nie ma w windzie, jedziemy na piąte piętro. Zobaczymy, czy kogoś spotkamy po drodze.